Aż dziewięćdziesiąt tysięcy małych, kilkucentymetrowych ryb trafiło dzisiaj do wód Rakówki. Zarybianie to jeden z etapów programu rewitalizacji tej rzeki. Zmiany rozpoczęto na zlecenie prezydenta miasta Marka Chrzanowskiego w ubiegłym roku. Wtedy wpuszczono do Rakówki i ryby, i raki.
Rozpoczynamy wdrażanie pierwszego etapu rewitalizacji, programu, który był opracowany w roku ubiegłym na Państwa zlecenie, czyli na zlecenie Urzędu Miasta przy, przy współudziale finansowym Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. W pierwszym etapie mamy zaplanowane mm, wprowadzenie do środowiska endemicznych, charakterystycznych dla dorzecza gatunków ryb rofilnych, czyli jazia i klenia. To, co dzisiaj będziemy robili. Natomiast w drugim etapie będzie tu jeszcze wdrażany program restytucji raka. W tym roku będziemy starali się wprowadzić do środowiska raka błotnego.
Dzisiejsze działanie to efekt wielu, wielu lat pracy nad poprawą stanu wód naszej rzeki i wszystkich cieków wodnych, które dopływają do tej naszej rzeczki. Myślę, że cała polityka związana z budową, modernizacją kanalizacji sanitarnej, deszczowej na terenie miasta skupia się właśnie w tym efekcie, który dzisiaj w jakiś sposób również konsumujemy.
To zupełnie inna rzeka niż ta znana nam sprzed kilku lat. Podjęte przez prezydenta miasta działania spowodowały, że jest tu nie tylko czysto, ale i wystarczająco dobrze dla ryb i raków. Dlatego nad Rakówkę wracają wędkarze.
Nasza jedyna rzeka Rakówka jest tutaj przez wędkarzy wspominana, że ileś tam lat temu jeszcze nasi ojcowie wspominają, że tu były właśnie i ryby, i raki. A dzisiaj już widzimy, że wędkarze się pojawiają na Rakówce, bo w niektórych rejonach jak jeździmy na kontrol, to właśnie wędkarze przychodzą na ryby, także to jest bardzo pozytywne.
Na te ryby, które dzisiaj wypuszczano z foliowych worków, trzeba będzie wędkarzom poczekać parę lat. Biorąc pod uwagę dobrą jakość wody, zapewne będzie co łowić. Tymczasem na początku września do Rakówki trafią kolejne raki.